Witam na moim kanale AutoArena, pewne bezwypadkowe samochody. Dziś jest to oferta sprzedaży bardzo fajnej Yariski, dwa tysiące dziewiąty rok, facelift, jeden trzy benzynka, auto bezwypadkowe, bez korozji, w bardzo fajnym stanie technicznym, jak i bardzo dobrym, fajnym stanie wizualnym. Fajna wersja wyposażenia. Co jest istotne, żadnej korozji od spodu, wygląda znakomicie, karoseria też bez żadnej korozji. Auto bezwypadkowe, nie jest w żaden sposób uszpachlowane, jest po prostu bardzo ładnym, zdrowym Yarisem, o jakiego już tak naprawdę ciężko. Bardzo ładne, estetyczne, niepobijane, nieporysowane. Jak na auto miejskie w tym roczniku wygląda znakomicie. Na ostatnim przeglądzie wymienione nowe tarcze tylnie. Tutaj wszystko jest zdrowiutkie, nie ma żadnej korozji. Opona Dunlopka, przednie tarcze klocki też ładniutkie. Zderzaki bardzo ładne, nieporysowane, niepoobdzierane. Co w miejskiej eksploatacji różnie to niestety bywa. Jak mówiłem, tarcza tylnia nowa. Tutaj żadnej korozji ani oznak rdzy nie ma. Od spodu wygląda znakomicie. Fajny przebieg sto pięćdziesiąt tysięcy, potwierdzony, udokumentowany. Dobra wersja wyposażenia. Także po oględzinach tego auta nikt tutaj się nie, nie rozczaruje. Auto sprzedawane na fakturkę, komplet kluczy, komplet dokumentów, tablice, przegląd, ubezpieczenie. Możliwy ewentualny transport. Tu jest jakaś wgnioteczka na klapie. Przednia szyba oryginalna, dziewiąteczka Toyota. Maska oryginalna, osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt. Błotniczek oryginalny.
Wszędzie lakier około osiemdziesięciu do stu mikronów. Ważne miejsca. Oryginałek. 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 Fabryczka. Fabryka. Fabryka. Oryginał. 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 Już mówię, te miejsca newralgiczne te są w oryginale. Oryginał. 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 Fabryka. Ori. Ori. Oryginał. Oryginał. Ten błotnik jest powtórnie lakierowany. Był już malowany w Niemczech. Ma drugą warstwę lakierniczą, nie był demontowany. Mogło po prostu coś kiedyś komuś się obetrzeć. Także jeden element, drugi lakier. Poza tym fabryka. Zero korozji, zero defektów. Sprawna klima. I wszystko inne również sprawne. Także kto szuka fajnego Yarisa, zapraszam do kontaktu. Środki czyste, kompletne. W aucie nikt nie palił fajek, nie woził zwierzaków. Fabrycznie przyciemniona szybka. Boczki fabryczne, nic tu nie odstaje, nic tu temu autu nie brakuje. Skórzana kierownica, multifunkcja, zestaw głośno mówiący, skrzynia szóstka. Dodatkowo jest założone ogrzewanie Webasto, jeśli ktoś jest ciepłolubny. Także kto szuka fajnego, porządnego Yariska, zapraszam do kontaktu, bo to auto naprawdę jest warte uwagi, w bardzo fajnym stanie, z bardzo dobrym przebiegiem. Przede wszystkim bez rdzy, bez defektów. I zapraszam do kontaktu.